Rozmawiałem z Minerem.
Tak, słucham. Mów wprost.
Chciałem, żeby to zostało między mną tobą.
Oczywiście.
Pepito zachowuje się teraz normalnie.
Tak.
Bo wcześniej nas oszukiwał.
Jak nas oszukiwał?
Nie ufał mi. Chciał przejąć rodzinę.
Co takiego?
Tak mi powiedział Miner.
Poczekaj, poczekaj. Poczekaj, a wiesz co, bo ja się kiedyś z nim spotkałam na tych bagnach.
Tak.
I wtedy on mówił coś o tym, że szefem jest, czy będzie coś takiego, ale myślałam, że to żarty. I przy mnie zachował się kompletnie normalnie. Ja nie sądziłam, że to było na poważnie. Unikałam go później, to fakt. Cholera. Sądzisz, że chciał to wszystko przejąć? Ale po co?
Nie wiem.
Bardzo potrzebna była mu władza?
Nie ufał mi, chciał przejąć rodzinę. Chciał przejąć całe miasto. Rozmawiał z Minerem o tym.
O mój Boże.
Oszukiwał mnie na każdym naszym spotkaniu.
Nie.
To z zębem, to udawanie głupka, to wszystko było oszustwa. I teraz albo A. Faktycznie stracił pamięć i widzimy jego prawdziwe oblicze, które bardziej mi przypomina tego brata sprzed roku niż tego sprzed kilku miesięcy. Albo B. Nadal to jest część pewnej szopki, pewnego planu.
Nie chcę ci też zbyt dużo dawać na głowę, ponieważ osoby tak naprawdę po amnezji, jeżeli zbierają za dużo informacji, to z góry, że tak powiem, no nie działa to dla nich najlepiej, ale
No tak.
Nie będę ci na razie opowiadała o sobie, bo to się mi wydaje zbędne.
Dobra. Mam odholować ten samochód?
To wtedy dotkniesz go, to będziesz miał połamane nogi w kolanie na wózku. Ja nie wiem, jak będziesz pod samochodem, jak będziesz musiał komuś naprawić wydech.
No, ale to nie obchodzi. Mam to odholować?
A mam cię przeholować?
A możesz mieć trochę szacunku do mnie?
A możesz podnieść ręce?
Nie, nie muszę.
Już musisz. Weź młody tego. Weź młody BM.
Nie no, gdzie kluczyki?
No kluczyki no. Więcej emocji.
No ale proszę pana.
Też mam BMK.
No, ma BMK, ale ja tak beznadziejną, ona ledwo jedzie, mówię.
Nie no, dopiero co kupiłem.
O!
Słuchajcie, posłuchajcie tego.
Cześć, cześć i czołem, witam na serwerze Squid Universal. Jestem Apriline, a ze mną są
Filipeos?
I Paweł, dobra. To przedstawimy wam serwer. Może coś...
Mówię wam, że ja wcześniej byłam youtuberką, a wy nawet o tym nie wiecie.
Co to było?
Widzisz to samo co ja?
Czyli?
Dwa auta na sobie?
Nie.
Never mind.
No ale zdarzają się takie wypadki w oczkach.
<gasps> Cholera! Sztuczka! To była sztuczka!
Ora!
Zaraz coś ci pokażę, dobrze? Jesteś gotowa?
A co z Szarlotką?
Który masz numer?
Ja nie mam.
Nie ma?
PSSS 1 zł i 74
Nie pokażę, to wyjedziemy na szpital. To zobacz, ja mam tu Biturbo zainstalowane w tym.
Co to jest? Co?
Co? Что się dzieło z tym?
Matko kochana. A co to było?
O nie, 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 nie! Albo w sumie.
Nie, to jest wschód. Wschód jest po lewej, zachód jest po prawej. Tu jest wschód. North, czekaj, nie. North, West, East i South chyba, nie? Czy nie? O, to jest wschód chyba, nie? Tu masz wschód, czy zachód?
To ogarniemy to jakoś,
Te tatko, bo ja dzwonię w jednej sprawie, trochę mi jest głupio, Ale kurde, mój adwokat powiedział, że 250 tysięcy mam mu zapłacić za to, że mnie wybronił i chciałam się zapytać, czy byś mi mógł pożyczyć pieniążki, bo ja nie mam troszkę.
no? Ale fala! O, kurwa, kurwa!
No tato!
Titanica topiłeś!
Felipe, ile masz lat?
A co?
Bo to trochę zagwozdka dla mnie.
A jak myślisz, strzelaj.
Jesteś młodym bogiem, pewnie jakieś 40.
Chciałam to samo powiedzieć, że jest 40, nie?
Co? Że 40 lat?
Tak.
Ja ci, Charlotte, kiedyś mówiłem, ile mam lat.
Żartuję.
Nie pamiętam już.
Nie pamiętam, ja dokładnie pamiętam, co wtedy powiedziałeś, że 25.
23.
20... Nie, mówiłaś 25, już dobra.
Nieprawda.
No to może 17, chcesz mi powiedzieć.
No w sumie buzia taka młodziutka. No takie 17 może być, moja droga.
Nie no.
A to już stara
Cicho, 29 miał.
Pokaż się z bliska.
Przypomniałam sobie.
No i po co, Po co tutaj takie spoilerki?
Albo 28.
No.
Spoilerki, a proszę.
50 lat mam.
Aha, dobra.
<laughs> Dziewczynki, stary Filipek.
Bierzcie auto, bo ja nie mam.
Au! 10, 13. Spadłam z wysokości. Ej, ja poleciałam za nim, bo ja myślałam, że tam można normalnie przeskoczyć, ale amatora.
Ostatnio mężczyzna najprawdopodobniej również spadł z wysokości.
Amatora po prostu.
To nie jest tak o, że z dnia na dzień damy cudowną tabletkę i ktoś będzie wiedział, kim jest i co robił przez całe życie.
Czyli trzeba zabierać w miejsca, w których była, tak?
Tak.
Ciekawe, czy przypomni mu się coś, kiedy będzie w Charlotte... W szalecie, w szpitalu, w szpitalu. W szpitalu. Chodźcie tędy.
Zatrzyma się pan! Mam dość tych ludzi.
No to on akurat na moich urodzinach znikał. Kazał zamknąć oczy i jak otworzyliśmy, to już go nie było.
Tak?
Tak.
Ale że też tak potrafię?
Naprawdę?
No, zamknij oczy. Otwórz.
Trzymajcie się ludzie, dobranoc.
O kurde, on jest magikiem!
To?
Jest magikiem!
To jest magikiem.
No, wujek Enzo jest magikiem.
Jak to?
No. Taki inny. <laughs> Gdzie, że on patrzy? Czy nie patrzy? Panie! Szybciutko.
Oj.
O mamuniu, ale poręcz, jaka gładka. Cholerka.
Co? Żeby zaraz nie wstała.
Strasznie mnie to bolało.
Przepraszam cię, ale ten pan robił mi zdjęcia.
Który pan?
Chodź tu. Pokaż telefon. W tej chwili pokaż mi telefon. Nie, nie odchodź, jak do ciebie mówię. Pokaż mi... Nie ha, tylko wracaj tu. Pokaż ten telefon. Wykasuj w tej chwili te zdjęcia. Nawet nie próbuj uciekać. Wracaj tu. Złapię cię. Jak cię złapię, to ci zrobię krzywdę.
Wszystko dobrze?
Uciekł. Zdjęcia nam robił. Nie udało mi się go złapać.
Spokojnie, to są takie zdjęcia luja warte, że tak powiem.
No nie wiem, nic nie wiem na swój temat, więc wolę uważać na takie rzeczy.
Ja rozumiem. To chodź ze mną, usiądziemy gdzieś na plaży, co?
Mhm. Prowadź.
Chodź.
Znalazłeś w ogóle przy sobie jakieś rzeczy?
Rzeczy?
Tak.
Przy sobie.
No, trochę.
Posłuchaj.
Czuć od pana bimber, ale...
No, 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 już przestań.
Miner, słuchaj.
No.
Pracowałeś kiedyś z osobami, które utraciły pamięć?
Będzie to mój pierwszy przypadek, ale wiem, jak z takim czymś zaradzić.
Dobrze, a mógłbyś dać jakieś instrukcje, żebyśmy może i my się stosowali? Bo...
Jak najbardziej. To trzeba etap. Co to jest?
O mój Boże.
Co to się stało? Co to się stało? April!
Powiedzcie Felipe, że go kocham. Co pan powiedział? Do kogo to było?
Do Ruska.
No, ty panie. Oła!
Tu ty wyłącz!
Wie pan co?
Przepraszam,
Poszedł won!
Wie pan co, pan lepiej zejdzie z tego rowerka, bo pan sobie zaraz zęby wybije.
Zszedłem.
No.
Spokojnie, spokojnie.
Do widzenia. Bez odbioru.
Uwaga!
Oż ty gnoju.
No
Spieprzaj, dziadu!
Uszczy, nie to, do niego, jego bierz. Bierz go.
Przecież przeprosiłem.
Ale nie ma, teraz musisz dostać po ryju.
Jak ja mam z panem gdziekolwiek jechać?
Przepraszam bardzo.
Pan chyba oszalał.
Przepraszam bardzo. Proszę panią, ten pan... Ten pan chce dostać od pani po ryju.
Ale lekko. Lekko.
Wie pan co? W przeciwieństwie do pana, nie będę nikogo krzywdziła.
Ale to ten pan mi kazał, żebym przyszedł.
Życzę panu Widzi pan, bo pan nawet nie ma za grosz honoru.
Nie, nie, nie. Ja powiedziałem przepraszam i chciałem podjechać, ale państwo mnie gonili.
Dobra, co?
Rusek to już chciał mnie bić.
Proszę pana, jeśli pan wjeżdża w obcych ludzi rowerem, robi im za przeproszeniem z dupy garaż, to pan się nie dziwi.
Widzi pani te okulary? Czemu mam okulary? Wie pani czemu mam? Bo mam wadę wzroku.
Proszę pana, w takim razie należy te okulary wymienić. Dziękuję, życzę miłego dnia. Bez odbioru.
No, wzajemnie.
Aha.
Mędy jedne.
Mędy to z komendy, proszę pana.